Cześć, witamy na kanale Zakochane TikToczki.
TikToki.
Dzisiaj jest Sylwester, więc z tej okazji chcieliśmy Wam złożyć najlepsze życzenia noworoczne, tak?
Tak.
Tak.
Dużo miłości, radości.
Szczęścia i spełnienia marzeń
Tak, oby ten nowy rok był lepszy niż ten.
niż poprzedni, tak? A oglądającym życzymy dużo subskrybentów, dużo łapek w górę i żeby się Wasze kanały rozwijały.
Dokładnie. Górę, tak. Rozwijały.
I tego Wam życzą
Blanka. Amelka. Mikołaj.
Oraz my. <laughs>
Edyta i Krzyś.
I Krzyś, tak.
Wszystkiego dobrego i bawcie się razem z nami. Pa!
Pa!
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Cześć, z tej strony.
Cześć.
Z tej strony cześć.
Tak.
Nie Edyta.
Misie! I tak, kochani, przez ten deszcz.
<laughs> Cześć, witamy.
I tak, kochani, przez ten deszcz. Mamy już wieczór.
Jeszcze raz.
Misiek, no ileż można?
No przecież ty parskasz na początku.
I tak, kochani. Przez ten deszcz. Misiek, ręce mi bolą, potrzymaj sobie, kurwa, kilogram.
Jeszcze. A ty myślisz, że aktorstwo to jest takie...
<laughs> To ty jesteś upierdliwy.
To jest taka prosta sprawa. Dzień dobry, mamy kolejny dzień. Co dzisiaj robimy?
Pierwszy raz nasze kurki zobaczą w życiu.
Ich pierwsze wyjście na zieloną trawkę.
Jezus Maria! Weź ją!
Nie bój się.
Weź ją!
Cześć, witamy na... <laughs> na...
Nagrywasz?
Cały czas.
Aha! To nie wiedziałam, dobra. I tak, kochani, przez ten deszcz nastała noc. Nagrywamy końcówkę filmu teraz.
My ją nagraliśmy. Myśleliśmy, że ją nagraliśmy.
Myśleliśmy, że nagraliśmy, dokładnie, kochanie. Okazało się przy y, tworzeniu filmu, że nie ma zakończenia, więc szybciutko robimy.
Tak.
Y, tak wyglądają nasze zbiory.
Już możesz.
Źle? Dziwna mina.
Jeszcze raz. Bum, bum, shake, shake. No, rób. Tak wyraźnie te ruchy. Mocno tą ręką.
O Boże.
Jedna, druga, dupcia, dupcia.
Trzy, cztery. Zrobię inaczej, jeszcze raz.
No.
Wyszło?
No chyba ładne.
Całkiem zacne, pojawiły się bardzo duże ziemniaczki. Także jak na pierwszy raz, kochani, uważam, że jest jakiś sukces.
Ja też tak uważam, tak.
Tak, ja się cieszyłam z każdego ziemniaka, im bardziej większy, tym większa radość.
No.
<laughs>
Jeszcze nas głupawka wzięła i nagrywamy to trzydziesty raz.
Tak, bo mąż uważa, że z prawej strony wygląda gorzej. <laughs> Dobrze, nieważne. Życzymy, ma, życzymy Wam e, miłego wieczoru. E, prosimy o subskrypcję, łapki w górę
Jak się podobało, to łapeczki.
i pochwalcie się e, swoimi ziemniaczkami.
Tak, piszcie w komentarzach, czy mieliście w tym roku zdrowe zbiory, czy jeszcze nie zbieraliście. Tak?
Dokładnie. Także kochani, żegnamy.
A my się żegnamy i
Do zobaczenia. Buziaczki, pa pa.
do następnego filmu. Pa! No.
W poprzednim odcinku widzieliśmy.
Dziubek, przywitujemy się.
Czemu przecież to jest nagrane?
Nie jest, skasowałem. Dziubek, pamięci mam mało, zlituj się.
Witamy na kanale Zakochane TikToczki.
Krzyś.
Edyta.